Ogłosiłam, że mam filmik z budowy, odezwał się do mnie Adrian Polak, który okazało się jestem drugim kolesiem na filmiku, o czym ja nie wiedziałam, bo na filmiku występuje Filip, Adrian i
To Polak był też na budowie? O kurwa. Ja wiem, o czym ona mówi, a jak to kurwa. Ja nie wiedziałem, że Polak też był tam na budowie. <laughs> Co nie, Sandra? <laughs> O kurwa. Oj, oj, oj. Ale co? No nie wiem, czy mogę o tym mówić. Za mocne, co nie, Sandra? O kurwa. O kurwa. Ohohoho. To, że Zabielski tam był, to ja wiedziałem, bo zresztą. No bo no tak, no. On to chyba nagrywał nad, ale. O nie, że Polak też tam był. Czy na czacie ktoś to o tym pisał? A to nie widziałem.